Cześć. Dzisiaj chciałem opowiedzieć Wam o nowym raporcie M I T State of A I in Business, który pokazuje, jaki jest stan adopcji szeroko rozumianej A I, oczywiście z dość dużym nakierowaniem na kwestię generatywnej sztucznej inteligencji. Dość dużo mówi się o tym w social mediach, gdzie wskazuje się na pewną statystykę, że dziewięćdziesiąt pięć procent projektów GenAI-owych nie przynosi realnego zwrotu. Oczywiście w samym raporcie jest dużo więcej informacji, które pokazują, że mm, choć mamy dość wysoki poziom wdrażania tego typu rozwiązań, to efekt transformacyjny dla organizacji, na przykład w zakresie ich procesów, ale też tych procesów również biznesowych, nie tylko tych wewnętrznych, operacyjnych, jest relatywnie niski. E, Generalnie z raportu można wyciągnąć także informację, że jest bardzo, bardzo niski poziom takiej implementacji, nazwijmy to produkcyjnej, to znaczy wiele organizacji robi dużo rozpoznania, niektóre robią e, różnego rodzaju M V P czy P O C, ale nadal jest to niewystarczające. Inna ważna informacja jest taka, że bardzo wysoki poziom jest tego tak zwanego shadow I T, to znaczy poza organizacją nasi pracownicy wykorzystują tego typu rozwiązania bez de facto naszej jakiejś e, kontroli. Inną ważną informacją jest to, że spore wykorzystanie generatywnej sztucznej inteligencji, no tutaj niestety jest to skupienie właśnie na tym e, obszarze, jest w sales and marketing oraz troszeczkę w kwestii e, operacyjnych, w kwestiach operacyjnych. E, Wskazano tam też e, powody, dla których mamy ten niski poziom transformacyjnego e, transformacyjnego skutku e, wykorzystywania tego typu rozwiązań. E, To jest przede wszystkim słaby change management, no czyli całokształt tych procesów, które są w organizacji w kontekście prowadzonych zmian, e, czy też brak na przykład wsparcia e, sponsorów, ale także na przykład słaby user experience. E, Warto też tutaj wskazać na kwestie związane z brakiem woli do wdrażania tego typu rozwiązań, co może wynikać też z większej świadomości oraz e, inne kwestie związane o na przykład e, o jakość rezultatów, które są wygenerowane w ramach tego typu rozwiązań. E, Co jeszcze jest bardzo istotne, na co warto zwrócić uwagę na sam koniec, to to, że e, nadal jednak patrzymy na konieczność wykorzystywania przede wszystkim ludzi do takich bardziej zaawansowanych e, rozwiązań czy zaawansowanych problemów, a A I wykorzystujemy raczej w prostych e, tematów. Jest jeszcze kwestia wyboru dostawcy, ale o tej kwestii porozmawiamy przy innej okazji. A w tle mój pies, który zaczął szczekać e, właśnie, bo zobaczył swojego kolegę, za co najmocniej Was przepraszam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.